Bardzo dziękuję panu prezydentowi. Pan prezydent przy okazji ujawnił znaną swoją wadę, mianowicie wie za dużo o Olsztynie. Na początku naszego spotkania powiedziałem, że jesteśmy bardzo dumni z tego, że kilko, kilkanaście osób spośród najzacniejszych obywateli naszego miasta przyjęło nasze zaproszenie do Komitetu Honorowego wspierającego przede wszystkim kandydaturę pana doktora Grzymowicza, jak również całego Komitetu Wyborczego Wyborców Piotra Grzymowicza. Teraz jest czas, bym przedstawił te znakomite osoby. Osoby czynne zawodowo w różnych wymiarach, no mają to do siebie, że nie zawsze są w Olsztynie. Kilkoro z tych osób jest poza granicami nie tylko Olsztyna, ale i poza granicami naszego kraju. W pierwszej kolejności przedstawię osoby, które znalazły czas, miały taką możliwość, by być tutaj osobiście, za co im raz jeszcze bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, w skład Komitetu Honorowego wspierającego kandydaturę pana Piotra Grzymowicza i naszego Komitetu Wyborczego weszli pani Barbara Kuńczyk, która reprezentuje, no najogólniej mówiąc, świat biznesu, biznesu motoryzacyjnego w szczególności. Pani doktor Anna Bromirska-Małyszko, ordynator oddziału chirurgii szczękowej naszego miejskiego szpitala. O, osoba, która wykonała kilka pionierskich w skali całego kraju operacji. Następnie pan profesor Andrzej Kącicki, dziekan Wydziału Medycyny Weterynaryjnej, przewodniczący, e, przewodniczący e, Rady przy e, naszym klubie e, A Z S Piłka Siatkowa, czynny w wielu wymiarach, też nie tylko naukowym, ale i społecznym. Pan Stanisław Iwaniak, gwiazda naszej siatkówki, członek drużyny Wagnera, wicemistrz Europy. Pan Zbigniew Lubiejewski, mistrz olimpijski, mistrz świata w siatkówce. Pozostajemy przy sporcie, ale zmieniamy dyscyplinę. Pan Adam Seroczyński, brązowy medalista olimpijski, obecnie trener w kajakarstwie. Pan Tomasz Mendelski, wicemistrz świata, olimpijczyk, finalista olimpijski, również kajakarz.
Chyba wszystkie osoby obecne wyczytałem. Mam teraz zaszczyt przedstawić tych z Państwa, którzy przyjęli nasze zaproszenie do Komitetu Honorowego, ale niestety fizycznie dzisiaj z tych względów, o których wspomniałem, nie mogą być obecne. Kolejność, którą się tu posłużę, jest absolutnie przypadkowa. Są to pan profesor Wojciech Maksymowicz, dziekan Wydziału Nauk Medycznych, były, wice, były minister zdrowia. Pan profesor Janusz Heller, dziekan Wydziału Nauk Ekonomicznych. Pan profesor Mariusz Piskuła, dyrektor Instytutu Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności Polskiej Akademii Nauk, członek Polskiej Akademii Nauk. Dodam, bo nie była o tym mowa, warto o tym podkreślić, że wspomniany instytut ma a, tak zwaną kategorię A plus, do której należy tylko trzy procent jednostek naukowych w całej Polsce. Jest to absolutna elita naukowa. Mówię o tym dlatego, że pamiętam, jak pewnie wielu z Państwa, sytuację sprzed no, około dwudziestu lat, kiedy ten instytut wynajmował w uniwersytecie, wówczas jeszcze w Akademii Rolniczo-Technicznej, kilka pokoi na jednym piętrze. Dzisiaj jest potęgą naukową. Pan Kazimierz Kujawa, przewodniczący Rady Nadzorczej Grupy Kapitałowej Maspex, potentata w produkcji żywności. Pan Józef Wiśniewski, prezes spółki Wipasz, też potentat, ale w produkcji pasz, ale też hodowli drobiu, przetwórstwa drobiu. Pan Andrzej Fabisiak, inna kategoria, animator kultury, były wicedyrektor teatru imieniem Jaracza. I pan Adam Liszkiewicz, którego pan prezydent tutaj przywołał, żeglarz, też animator sportu, osoba, która wiele robi dla popularyzacji sportu żeglarskiego w Olsztynie. Chciałbym zapytać, czy ktoś z państwa członków tego komitetu chciałby coś powiedzieć? Jest taka sposobność. Bardzo proszę, pan profesor Andrzej Kącicki.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, szanowne media, Panie i Panowie. Ja tak ad hoc, spontanicznie, jeżeli Pan Przewodniczący pozwoli, żeby nie przedłużać, to chciałbym kilka zdań powiedzieć. Proszę Państwa, jestem zaszczycony tym, że znalazłem się w gronie tak znamienitych osób wspierających Komitet Wyborczy i wybory pana prezydenta Piotra Grzymowicza. Proszę Państwa, czas biegnie szybko. Wydaje się, że to wczoraj pan Piotr Grzymowicz zasiadł w fotelu prezydenta miasta Olsztyna. Tymczasem dobiega końca czteroletnia kadencja.
Kadencja niezwykle pracowita. Efekty tej pracy, proszę Państwa, widzimy, widzimy na co dzień. Olsztyn jest coraz piękniejszy, coraz bardziej przyjazny mieszkańcom. Widzieliśmy to także na tym prezentowanym krótkim filmie. Muszę powiedzieć, że sam nie zdawałem sobie sprawy, że tyle w przeciągu tych czterech lat się w Olsztynie zdarzyło. Pamiętam, proszę Państwa, te przebudowywane ulice Wojska Polskiego, Artyleryjską, Warszawską, skrzyżowanie na Warszawskiej. Ile było utyskiwań, ile było, proszę Państwa, płaczu, rozpaczy w, w tych korkach, które, które wówczas powstawały. Ale zadajmy sobie pytanie, proszę Państwa, czy można wyremontować ulicę, ulicę, nie wstrzymując na pewnych jej odcinkach ruchu? Jest to niemożliwe. Dzisiaj już tego nie pamiętamy. Wszyscy jesteśmy usatysfakcjonowani, że można tak szybko, pięknymi ulicami z jednego końca Olsztyna na drugi się przemieścić. Proszę Państwa, jesteśmy w dniu rozpoczynającej się kampanii. Nie będzie ona łatwa. Jest tylu kandydatów, którzy będą składać różne obietnice. Bardzo często dla sukcesu wyborczego bez pokrycia. To, co słyszeliśmy, pan prezydent przedstawił, to są, proszę Państwa, zamierzenia bardzo realne. Nie są to przysłowo, przysłowiowe gruszki na wierzbie. Także to piękne hasło, proszę Państwa, warto uwierzyć w Olsztyn, jest jak najbardziej na czasie. Ja bym jeszcze do tego dodał, warto uwierzyć w Piotra Grzymowicza. Warto uwierzyć w Piotra Grzymowicza, proszę Państwa, żeby te zamierzenia, ta wizja została zrealizowana, żeby Olsztyn jeszcze szybciej się rozwijał, żeby był coraz piękniejszy i coraz bardziej przyjazny nam, mieszkańcom. Dziękuję bardzo.